Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Oto kolejny odcinek z Zagrajmy w GTA. Właśnie, coś mi tu nie pasi. Wszystko cicho. Ucichło. Piosenki też, muzyka, radio, głosy. Ucichło, teraz jest w sam raz, chociaż coś tam słychać. A światło zgasło, kurczę. Dobra, idziemy wykonać kolejną misję, tylko sobie jeszcze trochę głośniej sobie. Chociaż troszkę. Sobie zmienimy sobie stację radiową i pojedziemy dzisiaj do B. To znaczy, kto to jest ten B? Tak przede wszystkim właśnie Bernie i Derek. A właśnie, powiem wam, że zawieszę na razie to serię Wormsy właśnie Revolution, ponieważ coś tam jakiś plika właśnie, pliku brakuje jakiegoś jednego. Właśnie go ściągnąłem. Ściągnąłem go. I jeszcze coś tam brakuje, nie wiem. Jeszcze coś tam brakuje. Wyskakuje coś, ojej. Ale się rozpędziłem.
Yards. Turn left.
Ale się rozpędziłem, że hej. No i właśnie na razie zawieszę sobie to serię, ten Wormsy. Skończymy sobie spokojnie GTA San Andreas, GTA 4. Zacznę sobie Gothica 2. Risen, właśnie Risen, co do Risena. Ojej, trudno mi powiedzieć, wiecie, moi drodzy. Risen też się będzie pojawiał od czasu do czasu. Właśnie jakoś... Właśnie za dużo serii mam na głowie właśnie. Dużo, dużo właśnie mi siedzi na głowie to. No niestety. Trochę źle to zrobiłem, ale nie jest źle. Nie jest źle. No i już jesteśmy na miejscu. O Jezu! Bernie nie jest dostępny.
Damage.
A, dobra, okej. A, dobra, to nie będę jechał do tego Derika, sobie przejedziemy się trochę. Trochę pojeździmy. Ile jeszcze? Ojej. O, sobie tak w kółko pojeździmy, o. No i właśnie tak się stało, kurczę. Trudno by powiedzieć, kiedy będzie ten Risen. Albo inaczej mogę to zrobić. Inaczej właśnie, jeszcze trochę myślę sobie tak jakoś. Czy żeby Risena sobie nie zawiesić na razie. No właśnie trudno mi powiedzieć. No GTA 4 to ja skończę na 100%. Ale nie wiem co do tego. Co do tych innych serii.
Fuck you.
You think I wouldn't have fingered him in a second if he was your guy?
You could have told me he was here.
I'm helping you find the man you're after. I'm not some reunite old boyfriend sort. Look, I was in the army. I know it gets lonely. I know what it feels like to get close to a man.
I'm sure you do, but you said you'd help me.
I've already helped you, but I'll help you again. Wait for me to be in touch.
Nie wiem, co on to gadał, ale mamy jeszcze jedną misję. Co? A gdzie jest TP? A, tu nie zobaczyłem, co to jest? Hill. Hilbel. Kto to był? Nie wiem, nie pamiętam już. Jest już czwarta, czy jeszcze nie ma? Jest, dobra. Panie, zejdź, zejdź. Dobra, jest. Człowiek człowiekowi wilkiem.
Florian, open the door. Nemoj da se peda.
Peda.
Angleski, and I told you it's Bernie.
Then Bernie, open the door. What's going on?
Come in, come in.
A ty jesteś głupi człowieku. Trochę po mojemu.
The haters are trying to kill me. I can't stand it. I won't stand it. It's not fair.
Dobra, tylko się nie zesraj, proszę cię.
Bernie!
Jak się tak boisz.
Talking about?
Tylko nie popuść.
Country
Nie popuść tego, proszę cię.
to get away from small-minded, angry pricks.
<laughs> Nie, teraz żartuję.
Oh, like me.
Yes! Well, no.
<laughs>
Well, you know what I mean. It was hardly the most progressive place. How does my hair look?
Fine.
I put a rinse in. Tawdry night.
Co farbowałeś?
Bryce found some gray hairs. If he leaves me, I'll kill myself.
Forget about your hair, Florian.
Bernie.
I mean, Bernie.
<laughs>
What's the problem?
Someone is threatening to kill me.
Twój duch.
Every time I go jogging and doing aerobics or playing ultimate disc, some guy comes up and threatens me. He's loco.
Why is he threatening you?
Because I think just because I'm fabulous.
<laughs>
What?
I keep thinking I'm being followed and I don't know why. I'm a prisoner in my own home.
Okay, Bernie, let's go out and have a look.
Ooh, I'm so glad you've come back into my life.
That's cool, but listen, you and I don't know each other.
How can you say that? I thought you were different.
Because we want this guy to attack you. Come on.
Oh. The haters are in Middle Park, hon.
No dobra, do Middle Park. Daleko to? A dobra, niedaleko, fajnie.
Great shape. You work out?
Not really. I keep active, you know?
Is there a name for that fitness plan? I'd take a class if I could be guaranteed buns like yours.
It's called getting chased by the cops and being errand boy for the mob.
Ah.
Ojej.
Turn left. You have arrived.
No i już jesteśmy na miejscu. Fajnie. <clears throat>
We're going for a jog, Niko. Try to keep up and stay back, too. We don't want to be rumbled.
Jak on biegnie jak baba. Ja pierdzielę. <laughs>
Chase my tail, babe.
What the fuck? Trzymaj się mojego tyłeczka. What the fuck? Co za głupi gość. Jezu. Boże, dla kogo ja wykonuję tę misję? O Jesus.
Cardio time, Niko.
Jezu. No i tak będę biegał za nim, za tym kim, kurde, pedałkiem inaczej powiedzieć, bo. No, o, idzie do, kurde, jakiegoś kopalni, kurde, będzie pewnie węgiel wykopywał. Taka górnicy w jakimś tam.
I'm about done with you, homo!
Ah! Ah! Oh! Why don't you pick on someone who'll fight back?
What's your problem, fag lover?
O, ty dziadzie!
You say, buddy. Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you.
O, ty dziadzie! Lepiej spierdzielaj. Kurde, fuck, źle pojechał. Fuck! Gdzie on jest? Ale on szybki, ja pierdzielę. O, Jesus. O, Niko! Idioto, biegnij. Dobra, wezmę skutera, kurde. Romet. O Jezu, takim skuterkiem, serio?
10 seconds, a woman in Liberty City experiences the unwanted advances of by the time this commercial is 6 women will have been harassed or groped.
On biegnie? Czy co on to? Oh shit.
3 of those will have gone.
Ojej! <laughs> No nieźle.
Sometimes we're asking, playing hard to get.
On biegnie czy co, kurde? Ten idiota.
But other times, you will.
Ojej.
Women may be the ones, but now you the sword with a
Przepraszam, panie, coś tam. A, on jeździ. Okej, dobra.
Thursday night is Ladies' Night at the Liberty City Gun Club.
Okej.
Come down for the Female Safe in the City course and learn the fundamentals of self-defense.
O shit.
Reloading. The nuts.
Kurde, wypierdzielaj, panie.
Help me! Shit!
Ale idiota, co on to robi? O kurde. Wywal się.
Kurde, nic nie widzę przez te krzaczory. O Jesus.
Fuck you, fag lover!
Ojej, przepraszam. To było niechcący. O ty dziadzie. Kurde.
Machinery that vibrates.
O shit.
Baby oil, baby soap, the internet.
O ty dziadzie.
Get a pedicure or something!
No, co za idiota.
Trampolines. All right, trampolines, you get a
Czego on tak jeździ jak głupi?
boobs start bouncing, or you get a... Stay away from me!
No co za idioci tu są, ja pierdzielę.
Screw you!
<laughs> Ja pier...
Get him, Niko! I want him to suffer for every gray hair and worry line. I can't believe that Bryce hasn't ended it I'm disgusting.
No kurde.
I've gotten fat and ugly, Niko. You should have seen me when I first got
Wow! Jakie piruety, o kurka.
I knew you before you got here.
That was Florian. Ugh. Bernie was beautiful when he arrived on the scene.
No co za idioci.
Dancing in Hercules with my shirt off, every eye in the room was on me. I could have had anyone.
Dobra. Jezu, takim skuterkiem to można se zrobić.
Now I'm a monster. Old, wrinkly, gray monster.
No idioto!
Everybody is monster.
Co za idiota!
Niko Bellic, that is the sweetest thing you've ever said to me. I think I'm going to cry.
Hold back the tears, Florian. Wait until you get this guy.
O ty dziad, o ty kur... O ty dziadolu. Ja pierdzielę! Kurde. Co za... Kurde! Lol! Co za popierdziel... O!
This is terrible, Niko. I'm going to rot in my apartment, the mummy of Middle Park West, they call me.
<laughs>
I can't stand it. I gotta go.
No nie moja wina, kurczę! Że ty nie umiesz...
Comes with 6 different attachments.
Dobra, jeszcze raz mogę to przejść, fajnie, dobra, okej. No ale to nie moja wina, że ten pedalec, kurde, nie umie jeździć.
Haters are in
Tamten, kurde. Wezmę sobie, o! Tego samochoda. Tylko czekajcie, o, dobra. Nie, tej broni nie chcę, tylko sobie wezmę.
You know, the
A, czekajcie, czekajcie, sobie wyjdę na razie.
I think I know how to make this guy accept you.
Nie, on nie może tego...
you were the call.
Dobra, walę to.
Mr. Macho is making me gray and flabby. He better regret it.
He will.
Kurde. Ten pedalec nie umie jeździć. Ja znaczy nie umiem. Bo ja skuterami za bardzo nie lubię.
Turn left.
You have arrived.
Wow, co to było? Wow. Zanim zahamowało, to on już wysiadł, Niko. O kurde. Czekajcie, czekajcie. On to... A, on... Wiecie co? Ja sobie coś takiego zrobię. <laughs> Ja sobie coś takiego zrobię. Biegnie jak taka lala, kurde. <laughs>
Come after me if it looks like I'm... Nah, honey, I'm going home.
No biegnij. Dobra. No, będę cię... No, ja pier... What the fuck?
This is terrible, Niko. I'm going to rot in my motherfucker!
Wal się! Wal się, jak ja tam zaraz wejdę do domu twojego. Jeżeli da się, nie da się. Ja pierdzielę. Co za idiota. Ja pierniczę.
I do my exercises in Middle Park, Nico.
Ja pierdzielę. Jezu. A ty jesteś, kurde, Bernie, taki idiota, powiem ci. Za przeproszeniem.
Do you mind if we enjoy some...
Jak ja mam to wykonać misję? Po raz trzeci raz misję wykonuję.
Kill them, you crazy maniac!
A wale to misję zrobię raz na zawsze. No a to jest głupie trochę, jak można zrobić? Aj tam. Kurde. No ale Bernie chciał zrobić, zanim biegł. A w dupę mnie wsać, kurde, Bernie, pedale jeden, kurde. Jeszcze rzucił mój kask. Jak tak można? Jak tak można potraktować człowieka? Jak ci zaraz ty jaja walne, to się skończy, wiesz? Twoje zachowanie, kurde, pedalskie, inaczej nie powiem. Kurde, pedalcu jeden. No bo serio tak wygląda, kurde. Jeszcze ma różowy strój. Jezu.
Niko, play hard to get.
Dobra, zamknij już mordę, dobra?
Me? I thought we know each other.
Bernie, padalcu. Ja pierniczę. O, zapię się domu. <laughs>
It's cardio time, Niko.
Dobra, przymknij się już raz na zawsze, dobra, Bernie. Znaczy Florian. Oj, kurde.
Sorry, honey, you've blown our cover. There's no way the haters going to think I'm alone with you clamped to my butt like that. I'm going home for a shower and an avocado face pack.
Ja pier... Wej, bo cię, kurde, zabiję, masz, kurde. Się już skończy twoje, kurde, zachowanie, dobra? Co za... Ja pierdzielę! Co za głupi człowiek! Człowiek człowiekowi wilkiem. Co to, kurde, za misja jakaś papier?
Let's go to Middle part, Nix.
Boże! Najgorsza misja, jaka istnieje w tej części. Jezus!
Can we just listen to some music?
To jest takie głupie. Ja pierniczę. Kto to wymyślił taką misję? A co można przewidywać, kurde, po GTA 5? Jeszcze gorsze będą misje pewnie tamtej w piątej części. Co za głupia misja, ja pierdzielę. Kurde. Jeszcze raz jak zrobisz moje takie cyrki, ty głupi Bernie, to ci zabiję, kurde, tą bronią, byle jako nawet. Może być nawet shotgun, kurde, z pałki może być jak w Wormsach.
Eyes on the prize, Niko.
Dobra. Nie mogę już tego głosu jego takiego. Kurde, ja pierniczę. Boże. Sprawdzę na czas ile zostało jeszcze. Dobra. Nie jest źle. Jeszcze zdążę. Mam nadzieję, że tylko zrobimy dzisiaj, kurde, jedną misję. Jezus, to człowiek, ja pierniczę. Dobrze, że jeszcze go...
It's not going to come out if you're that close.
Dobra, możesz się przymknąć. Jezu. Dobra, widzieliśmy już to. Fajnie. Fajnie, że dostałeś w jajka i dobrze ci tak. Kurde, nie chciałem tej broni. O kurde, on już pojechał, serio? Ja pierdzielę. No nie, no chyba se jajo.
Go KYS.
No wypierdzielaj! Co za gość? Co za gość?
Don't hurt me!
Kurde, co za gość? Ja pierdzielę. Co to było?
Cars are an extension of ourselves, like
Ja pierdzielę, zaraz go rozjadę po drodze.
DNA.
Jeżeli mi się uda.
To pasture. When it comes to autos, auto modification
Nie, nie uda mi się, nie będę.
you into a certified winner 100% of the time.
No kurde, co to było?
You are
Chciałem tylko motor pożyczyć, skuter znaczy. A ten już od razu, kurde, wypycha mnie.
us on the web.
Co za gość, ja pierniczę.
Be genetically.
Żeby z tego motoru wypierdzielił się. Jest. Masz. Wow.
Jazz Nation Radio.
No jedź do góry, no jedź, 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 no, no, no. No jedź, no, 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 dobrze. Wow. Wow, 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 panie. Ojej. <laughs>
Client lives like an elephant, has no electricity.
A party has ended in gunfire.
Wow!
Guests at the fancy Majestic Hotel on Middle were disturbed.
Ojej! O shit! Shit, shit, shit! O kurde! O Jezu! <laughs>
Had previously been accused of importing illegal conflict diamonds, while police had also investigating Roth's connection to the mob.
No gdzie on jest? No co za... Jezu!
Now they're searching for his killer. At the Majestic Hotel, I'm Jenny Acorn, Weasel News.
Ja się boi!
Council has voted to build the Swingers a new stadium at taxpayers'
I'm not dressed for jail! We need to get out of here!
That it's much
Za co mam uciekać, jak ja nic nie zrobiłem nawet jeszcze?
grab their nuts and run can fund
Co za idiota?
Proceed to
schools.
Ja pierdzielę.
Agrees.
This is Weasel News.
Jezu!
The Masters Play. 200 Only on JNR, Jazz Nation Radio.
Pojedziemy sobie trochę na jednym kole po drodze.
100 yards. Turn right. In
Ojej, ojej, jej, jej, panie, spokojnie.
Charlie Parker, special genius.
Do godziny trzeciej.
Night and day with the big band.
Nie wysypuj tego. Postaw.
Ojej.
Nic nie ma, zostaw.
Dobra.
Jesteś?
No gdzie to, daleko jeszcze? Ale pięknie, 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 tylko żeby nie zjechał, nie, proszę cię, nie! Pięknie, pięknie, pięknie. O shit. Wow. Ale pięknie było, co nie, moi drodzy? A, Stunter, kurde, Mati Stunter, co nie? Ale pięknie, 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 pięknie. Szkoda, że za to nie dostaję żadnej kasy. Ajej. Jakie piardofona.
3, 104. All right, that's a new record, Brucey. That's right, baby. I break new records every day because I play to win.
He's not going to attack you again.
No, he ain't. You're an absolute
Nie jestem kochany. Nie, <laughs> mylisz się. Mylisz się, gościu. Mylisz się.
Koveci.
Dobra, przyjmij się już wreszcie, Bernie. Bernie, padalcu. Nie gadaj, że ja muszę na niego czekać.
Come to the people who
Dobra, wykonałem. Jest jeszcze jedna misja od niego. Jest!
lifestyle.
Ale pojedziemy sobie, gdzie jest najbliżej. Ojej, ale daleko. Why? Dlaczego tak daleko aż? Tutaj, tutaj, dobra.
Ja mam wody, ona nie będzie.
At Brucey's Executive Lifestyle.
Please make a U-turn.
Dobra, jedziemy do niego jeszcze raz.
Be different, baby.
O, teraz może nam się uda.
Turn left. 250.
Uda nam się czy nie teraz na jednym kole? Ojej, jej, jej. Ojej, jej, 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 panie. Panie, panie. W dwie osoby było lepiej, co nie? A w jednej to trochę, trochę lipnie. Ale nie jest źle. Ojej. Dobra. Chyba tylko jedną misję zrobimy dzisiaj, bo tak jakoś mi się nie... Nie chce mi się jechać do tego B, do Berniego, nie. Dzisiaj tylko jedną misję zrobimy. Pojedziemy sobie zapisać grę, ale to tam zrobię poza nagraniem. Dobra, to widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki będzie trochę krótki, ale... Miałem problemów trochę z misją, ale nie było tak źle, powiem wam. Trochę musiałem powtarzać, ale nie było źle. Ale tam... W kolejnym odcinku będzie kolejny, długi odcinek może, zobaczymy jaki będzie, zobaczymy. Ale się z wami teraz żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.